Marzena, robisz dżem?
Nie, dzisiaj robię buchty na obiad.
To co to jest?
Daj mi to, to jest pyszny sos jagodowy. Mm.
Ale buchty na obiad, moja babcia to robiła.
No i jadłeś, a co, teraz ci nie pasują?
Nie no, co ty, pasują.
No, dobra odpowiedź, przesuń się.
To mów składniki.
Pół kilograma mąki pszennej, dwadzieścia pięć gramów masła, trzydzieści gramów świeżych drożdży, dwa jajka od szczęśliwych kurek, dwieście mililitrów mleka i trzy łyżki cukru.
Ale moja babcia to inaczej robiła.
A niby jak?
Marzena na parze je robiła.
Człowieku, to najpierw ciasto muszę mieć, żeby na parze zrobić.
Dobra, to naparzaj z tymi kluskami.
Zaczynamy od rozczynu. Do miski wlewamy szklankę ciepłego mleka, dodajemy trzydzieści gramów drożdży, trzy łyżki cukru i cztery łyżki mąki. Całość dokładnie mieszamy. Gotowy rozczyn zostawiamy w ciepłym miejscu do wyrośnięcia. W tym czasie do miski przesiewamy mąkę. Rozczyn pięknie wyrósł, dodajemy do mąki. Wbijamy dwa jajka i wyrabiamy ciasto. Pod koniec wyrabiania ciasta dodajemy roztopione i przestudzone masło. Ciasto wyrabiamy do połączenia wszystkich składników. Gotowe ciasto zostawiamy do wyrośnięcia w ciepłym miejscu. Ciasto wyrosło, formujemy kluski. Zostawiamy do wyrośnięcia. Kluski gotujemy na parze około dziesięć minut. Oczywiście pod przykryciem. Marek, próbuj.
Mmm, jak one wyglądają.
A jak smakują! Pycha.
Czas na test. Mmm, jak u babci.